Witam Cię serdecznie. W dzisiejszym nagraniu będziemy rozmawiali o tak ważnej sprawie jak dokończanie projektów. Jak skończyć sprawy, które zostały rozpoczęte. Jak dowozić te projekty do samego końca. Być może masz jakiś raport, który jest nieskończony, może jakiś pomysł biznesowy, coś zacząłeś robić. Być może miałeś takie marzenie, żeby prowadzić blog i nawet już coś tam powstało, ale w pewnym momencie odpuściłeś, czy cokolwiek innego. To może być praca licencjacka lub magisterska i wiesz, ludzie dzielą się na takie dwie zasadnicze grupy, ponieważ jedni w ogóle nie mogą się za nic zabrać, bo się boją, bo odwlekają, bo ciągle mają jakieś wymówki. Natomiast druga grupa to są ci, którzy łapią stos rok za ogon. Oni non-stop mają jakieś zadanie, przeskakują z kwiatka na kwiatek i nie boją się tego działania, ale mają tych rzeczy aż tyle, że w końcu tak naprawdę nic nie jest wykończone. Nic nie jest dowiezione do końca i również nie ma żadnych efektów. I dzisiaj to nagranie jest skierowane właśnie do tej drugiej grupy. I tak jak już powiedziałem, może masz jakieś takie rzeczy, które jakoś coś Cię zafascynowało, to może być, wiesz, kupiony jakiś sprzęt sportowy, że tak, ja sobie kupię ketla i będę trenował, albo że kupię sobie gitarę i będę na niej ćwiczył. I ja przyznaję, też miałem tego typu rzeczy w swoim życiu, gdzie kupiłem różne rzeczy, bo byłem czym, czymś zafascynowany, no a później gdzieś to leży na strychu nieużywane, bo jednak okazało się, że jest to chwilowa fanaberia. I teraz co robić z takimi rzeczami, żeby rzeczywiście, jak się za coś zabierać, żeby to zostało doprowadzone do końca. Zatem co robić w takich sytuacjach? Po pierwsze, znajdź wzór. Zastanów się, pomyśl nad tym, w którym momencie odpuszczasz. Czy może to zadanie za długo trwa? Może brakuje Ci wsparcia innych ludzi? Może w pewnym momencie to zadanie zwyczajnie zaczyna Cię nudzić. Dlaczego wcześniej odpuszczałeś różnego rodzaju zadania? W którym momencie to się działo? Wierz mi, że tam jest ukryty jakiś wzorzec, zastanów się nad tym, dlaczego Ty, jak rozpoczynasz jakieś działanie i to trwa, to w pewnym momencie odpuszczasz. Dlaczego? Pomyśl nad tym, znajdź ten wzór. Tak jak mówię, to Cię może nudzić, to może trwać za długo, być może nie ma wsparcia w odpowiednim momencie, być może gdzieś ta motywacja się wypala, jeśli tak, to dlaczego? Zastanów się nad tym, to jest bardzo istotne. Sama ta świadomość już Ci bardzo pomoże lepiej zaplanować kolejne projekty. Punkt numer dwa to sprawdź, czy to nie jest chwilowy kaprys. Bo może właśnie zobaczyłeś coś na jakimś nagraniu, coś Ci się spodobało, czy to na YouTubie coś zobaczyłeś, czy w jakimś filmie, czy cokolwiek i jesteś nakręcony, tak, ja też będę to robił, zabieram się za to działanie i poczekaj z tym trochę. Ustal sobie taką datę początkową, że okej, zacznę to robić za, na przykład za dwa tygodnie. Poczekaj, aż trochę te emocje opadną i może się zdarzyć nawet tak, że to, czym Ty byłeś tak początkowo zafascynowany, że po prostu o tym zwyczajnie zapomnisz. I ja osobiście jestem zwolennikiem, żeby jednak takich rzeczy testować, ale znowu, jeżeli tego jest za dużo, no to niestety prowadzi to do tego, że masz miliony rozpoczętych rzeczy, a nic nie jest skończone. Jednak ja sam jestem zwolennikiem takich małych rzeczy, żeby wiesz, czasami spróbować czegoś nowego, wybrać się na jakiś kurs, na jakieś szkolenie, żeby spróbować na przykład jakiejś tam sztuki walki czy coś takiego, ale tak jak mówię, to musi być w zdrowych proporcjach. Jeżeli tego jest za dużo i co chwilę są jakieś projekty rozpoczynane, ale nie są dowożone do końca, no to już mamy problem. Punkt numer trzy. Zrób plan. Ja wiem, że to się powtarza bardzo często w moich materiałach, ale to jest naprawdę bardzo istotne. Zrób bardzo dobry, bardzo szczegółowy plan. Być może pracujesz nad jakimś tekstem, może jest coś do zrobienia, jakiś projekt jest do dokończenia i w pewnym momencie pojawia się opór. Czyli robisz, robisz, robisz i nagle bach, jest ściana. I w tym momencie, jeżeli pojawia się taki opór, to znaczy, że być może ten podpunkt, który Ty masz wyznaczony, jest i tak zbyt ogólny. Zatem rozbij go na jeszcze drobniejsze elementy. Na przykład, wiesz, kiedy ja mam wrzucić jakiś materiał na YouTube, to, to jest tak, wgranie pliku, trzeba stworzyć miniaturkę, trzeba do tego zrobić odpowiedni opis, trzeba do tego dobrać tagi, e, trzeba zrobić, jeżeli to się ma znaleźć później na blogu, trzeba zrobić odpowiednią podstronę na blogu, no i później trzeba to wrzucić i opisać. Gdybym miał zaplanowane tylko wrzucenie filmu na YouTube, no to mogłaby się pojawić jakaś ściana, a gdy sobie to rozbiję na te drobne elementy, to ok, robię miniaturkę, teraz zrobię opis, teraz zrobię tagi, teraz zrobię podstrony na blogu, teraz zrobię opis i wtedy idzie to łatwiej. Zatem ważna rada dla Ciebie, gdy robisz coś i nagle pojawia się taka ściana, to znaczy, że być może ten punkt jest zbyt ogólny. Punkt numer cztery. Pracuj nad jedną rzeczą, to jest bardzo istotne. Jeżeli masz różnego rodzaju projekty, naprawdę zrób to tak, że bierzesz jeden projekt, robisz go od początku do końca, robisz drugi projekt, od początku do końca robisz trzeci projekt i tak dalej. Nie zabieraj się za cztery pięć projektów jednocześnie. To jest bardzo, bardzo złe. Ja wiem, że często w zawodach, jeżeli zwłaszcza jesteś freelancerem, robisz strony internetowe, to na przykład czekasz, aż klient dośle jakieś materiały, coś ma uzupełnić, a to w tym czasie podłubę coś innego, ale ustalaj to tak, rozmawiaj z klientami, że nie zaczniesz pracy, dopóki nie dostaniesz na przykład wszystkich materiałów. Zatem poproś o wszystkie zdjęcia, o wszystkie teksty, jak mają wyglądać podstrony, jakie mają mieć tytuły i tak dalej. To są bardzo ważne rzeczy, żebyś miał komplet materiałów, zanim zaczniesz pracę. Wtedy wszystko idzie zdecydowanie szybciej. Zauważ, że to jest tak, że wtedy robisz tak, jeden projekt i on już zarobił. Robisz drugi projekt i on już zarobił. Już masz dwa projekty, które Ci przyniosły jakiś zysk. I zabierasz się za trzeci projekt, tak? Ale już masz jakieś zaplecze finansowe. Natomiast jak rozpoczniesz jeden i nie skończysz, rozpoczniesz drugi i nie skończysz, rozpoczniesz trzeci i nie skończysz, no to masz trzy projekty, to wszystko będzie trwało nawet kilka miesięcy i żaden nie przynosi zysków. Pilnuj tego, to jest naprawdę bardzo istotne. Nawet są badania potwierdzające, jak dokładnie w czasie się to wydłuża, jakie są różnice czasowe i finansowe między tym, jak pracujesz nad jednym projektem, a między tym, jak pracujesz nad wieloma projektami. Jak sobie wpiszesz w Google łańcuch krytyczny, to znajdziesz wiele informacji na ten temat.
Punkt numer pięć. Przyciągnij wizję końca. Być może, jeżeli jesteś grafikiem, programistą, wiesz, tworzysz strony, czy robisz cokolwiek innego, no ale weźmy, weźmy tego programistę za przykład, no to wiesz, kodujesz tą stronę, piszesz, robisz te wszystkie różne rzeczy, masz rozpisane jakieś poszczególne etapy i nagle energia po prostu opada. Ty wiesz, co masz robić dalej, ale energia zwyczajnie opada. Dlatego wtedy porozmawiaj z kimś, kto ma sukcesy w branży. Może idź na jakieś szkolenie, na jakąś konferencję. To są takie rzeczy, które zawsze mi pomagają. Ja nie wiem, czy to również będzie dla Ciebie dobre, ale ja zawsze mam tak, że jak pojawia się jakiś opór, że czuję gdzieś jakieś takie lekkie zmęczenie materiału, że coś jest nie tak, mimo że ja wiem, co powinienem robić, to ja lubię się wybrać właśnie na jakąś konferencję, na jakieś spotkanie, jechać gdzieś, posłuchać jakichś ludzi, którzy mają sukcesy w danej branży. To mnie zawsze, jak wracam z takiego spotkania, to mam zawsze później milion pomysłów, znowu mi się wszystko chce, więc raz na jakiś czas to jest takie zdrowe jechać, właśnie spotkać się z ludźmi z branży, porozmawiać, przy okazji się trochę wyluzujesz, ale zawsze wrócisz też z takim, z takim, z taką nową energią, ze świeżymi pomysłami, z nową perspektywą i to naprawdę bardzo, bardzo pomaga. I punkt numer sześć. Ciesz się z tego, co już zostało zrobione. Ale widzisz, właśnie do tego, żeby się cieszyć z tego, co już zostało zrobione, musisz mieć dobry plan. Musisz mieć dobry plan, żebyś Ty widział, jaką część zadań Ty już wykonałeś, a ile jeszcze jest do zrobienia. Bez monitoringu, no niestety to jest niemożliwe. Dlatego musisz mieć dobry plan. I czasami, jak już zrobiłeś takie konkretne etapy, powiedzmy, że tych modułów masz mieć sześć albo siedem albo osiem i zrobiłeś już cztery albo pięć i czujesz, że właśnie jest jakaś ściana, jest jakiś opór, trochę takie zmęczenie, to może to jest też dobra chwila, żeby po prostu odpocząć. Zrób sobie dzień wolnego, idź do kina, idź na basen, idź na jakiś długi spacer, wyjedź może gdzieś w góry, po prostu daj sobie taki dzień wolnego. I jak wrócisz, to znowu będzie taka świeża energia, może jakieś nowe pomysły, może coś Ci przyjdzie do głowy podczas takiego relaksu. To są naprawdę bardzo istotne rzeczy. To jest trochę tak jak z ćwiczeniem kulturystyki, tak jak wiele osób, które osiągają sukcesy, mówią, że ta regeneracja potreningowa jest równie ważna jak sam trening. Jeżeli tego nie będzie, no to, to będzie problem. Mam nadzieję, że to wszystko, co dostałeś w tym nagraniu, będzie dla Ciebie użyteczne, że to będzie przydatne i pomocne. Jeżeli tak, to bardzo się cieszę. Jeżeli właśnie jesteś na takim etapie, że realizujesz jakiś projekt, jest jakaś ściana, jest jakiś opór, to być może to nagranie Ci pomoże. Jeżeli tak, to będę bardzo, bardzo wdzięczny. Jeżeli ta wiedza Ci się podobała, jeżeli chciałbyś dostawać więcej tego typu nagrań, to oczywiście zachęcam do subskrybowania tego, tego kanału. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli zechcesz to nagranie dalej udostępnić, jeżeli dasz łapę w górę, to naprawdę bardzo nas motywuje do działania, do nagrywania kolejnych tego typu materiałów. I mam dla Ciebie coś jeszcze. Jak zwykle w każdym swoim filmie reklamuję e-booka, stusiedemdziesięciopięciostronicowego e-booka, którego rozdajemy bezpłatnie. To jest e-book pod tytułem Przestań jęczeć i weź się wreszcie do roboty. E-book na temat produktywności, koncentracji i motywacji. Znajdziesz tam same praktyczne i konkretne rady. Znajdziesz go na stronie liczy się wynik kropka p l. Zatem serdecznie Cię zachęcam do tego, żebyś pobrał sobie tego e-booka. Mam nadzieję, że on również wniesie dużo energii, że dostarczy Ci mnóstwo informacji, które pomogą Ci lepiej realizować Twoje projekty i spełniać Twoje marzenia. I na dzisiaj to już wszystko. Serdecznie dziękuję, do zobaczenia w kolejnych nagraniach.